Metoda zęby na implantach w jeden dzień jest metodą leczenia pacjentów, rehabilitacji, która polega na tym, że podczas jednego zabiegu Państwa zęby są usuwane, tak, wszystkie zęby, które Państwo mają. I w to miejsce wprowadzanych jest od 4 do 6 implantów. Te implanty są podczas tego zabiegu połączone specjalnym wzmocnieniem i do nich jest montowany, do tych implantów przykręcany most tymczasowy. Z takim mostem funkcjonują Państwo przez 3-4 miesiące do czasu wygojenia się tkanek, a następnie ten most jest zamieniany na most ostateczny i Państwo bierzecie udział w tym procesie. Wtedy wybieramy kolor, kształt ostateczny, wtedy wszelkie poprawki Państwa i życzenia zostają wzięte pod uwagę i kończycie Państwo po 4 miesiącach z pięknym, nowym uśmiechem.